Rozpoczynamy przygodę. Misza i niedźwiedź. Ja wiem, ale ja nie byłem. Co ty, Alex? Co wy gadacie? Dobra, już uspokójmy się już. Nie ma tematu. Łokieć pięta i nie ma klienta dokładnie. Jak tam język? Język lata jak łopata. Czekajcie, jak to było? Coś się gadało komuś, że nie wystawia języka, bo ci... Znaczy, krowa nasika chyba, nie? Dzięki wielkie za ludca. Szynka na jajko, jajko na kanapkę. No i to jest, kurde, sposób na niezłe jedzonko. Bonkol, co zrobić z crashem na ekranie ładowania? Nie mam zielonego pojęcia. Może to być spowodowane wieloma rzeczami. Może być to spowodowane tym, że masz zły sterownik do karty graficznej, że masz za słabego kompa bądź zbyt duże użycie procesora, albo musisz przeinstalować grę, a może być to najnormalniej w świecie spowodowane z tym, że gra jest po prostu zdupczona. I tak naprawdę ty masz pecha, bo nie wiem, nie współgra z jakimś podzespołem twojego komputera, albo jakiś inny program, który gdzieś tam zainstalowałeś, spowoduje, że jakiś błąd wyskakuje. Ta gra jest tak niestety zepsuta i w tak wczesnym stadium, że tutaj nie ma co za bardzo rozkminiać i myślę, że nawet jakbyś próbował od twórców gry się dowiedzieć, dlaczego coś się dzieje, oni nie są w stanie ci odpowiedzieć, więc wysyłanie do nich jakichkolwiek zapytań... Znaczy, dobra, inaczej, bo to też nie jest sposób, więc jak cokolwiek złego się dzieje, czy to z programem, czy z grą, czy ze sprzętem, to zawsze dobrze jest po prostu feedback wysłać, czy zapytanie, czy zgłosić w formie zażalenia, że coś nie działa. Nawet jeżeli mieliby wam nie odpisać, bo nie wiedzą, co wam odpisać, to żeby wiedzieli, że coś takiego się dzieje, żeby wiedzieli, że nie jest kolorowo, nie? Że ludzie niestety nie przyjmują wszystkiego tak, nie łykają jak pelikany, tylko że faktycznie się denerwują na pewne sprawy. Pozdrawiam, pozdrawiam, ziom. Nie wystawiaj języka, bo ci bonkol nasika. No, powiem ci tak, musiałbym być chyba o 2 metry wyższy, żeby komuś na język nasikać. Stary. No chyba, żebym miał, nie wiem, ciśnienie mocne, to bym mógł <laughs> pokierować strumień, kurde, wyżej. Dobra, to jest głupie tematy, przepraszam już. <laughs> To już takie głupoty gadamy tutaj. Prowokujecie mnie do głupot.
Ile ty masz? 1,92 m. Jak ostatni raz się mierzyłem. Ale ostatnio wszerz trochę rosnę, czyli tyję. I może jest tak, że na starość człowiek maleje i grubnie, co? Jest tak? Na starość ludzie się robią mniejsi. Mi się wydaje, ja wiem, po co to jest, słuchajcie. Natura nie jest głupia. Ludzie na starość, to jest moja teoria. Na starość ludzie wszyscy maleją, czyli powiedzmy wzrost im spada, po to, żeby tańsze trumny kupować, żeby mniej drewna szło. To jest taka moja teoria. Żeby przynajmniej w ostatnich chwilach człowiek jeszcze nie zbankrutował albo jego rodzina. Tak mi się wydaje. Wanna play some squad. Kurde, ja bym może coś skład zrobił, no. Ale na razie chcę se solówkę, bo ja będę wam przeszkadzał gadaniem, więc to nie ma sensu. Dajcie mi tam z pół godziny, może zmienię zdanie. Aha, trumna będzie szersza. Nie no, upchają mnie jakoś. Będą po mnie skakać. Załatwię, żeby Mateusz mnie upchał w trumnie. Będzie skakał po mnie, mnie tam dobrze rozmieści. Miłego wieczoru i samych wygranych w PUBG dzisiaj. Myślałem, że <laughs> zezgonujesz około 2 w nocy. Ale jak zezgonujesz? No nie, no co ty gadasz? Ja byłem, to był tak zwany, jak się jest w kwiecie wieku, to ja byłem tak jakby podczas rozkwitu imprezy. To dopiero się zaczynało, zabawa się rozpoczynała. Skakany Dawidek by był. Nie, nie, nie. Nifres, wejdźcie tam, Nifres, sobie składzikiem zagrajcie najwyżej. Dobra, tam nie zwracajcie na mnie uwagę. Weźcie tam kogoś, dokoptujcie profesjonalnego gracza, bądź graczkę i kurde, wygrajcie coś, dobra? Ja nie chcę was zatrzymywać, ja sobie będę sam tutaj grał. Jest coś takiego jak kremacja, ale ja, że tak powiem, nie wyznaję kremacji. Raczej tradycyjnie, po katolicku, myk do trumny.
Gościu jest chyba w budynku. Nie wiem którym. Tradycyjnie do wora. No, Van Louis jesteś. Co tam, Van Louis, u ciebie? Co? Jak życie, powiedz mi? Pracujesz to gdzieś? Ja już się pytałem jakiś czas temu chyba, co? Nie wiem, obstawiacie, że on jest w jakimś domku? Kuźwa, nie chce mi się tu biegnąć. Ach. Dobra, najwyżej zginę. Halo? Dobra, ja obstawiam, że on będzie w domku po lewej. Jeżeli mi strzeli w plecy, no to nic. Powiem, a nie mówiłem. Tak słyszałem jakieś kroki, ale to nie wiem dokładnie, czy to stamtąd. Czy masz jakąś pracę, czy tylko streamy? Wiesz co, moja praca to generalnie nie tylko streamy. Raczej ze streamów to najmniejsze pieniążki mam z tej całej mojej działalności. Przede wszystkim tworzę na YouTubie filmy, na streamie streamuję, na Twitchu. Współpracuję z firmami jakimiś tam. To są różne współprace, myślę, że tu nie ma sensu wchodzić głębiej. No, na zasadzie reklamowania jakichś produktów, czy też powiedzmy, nie wiem, jak to się mówi, pięknie ugoszczenia na jakimś wydarzeniu, na jakimś stoisku i tak dalej. No dużo, wszelaka współpraca z firmami. No i tyle, no i to jest dużo rzeczy, że tak powiem. To myślę, że to większość osób, które tak się utrzymują, powie mniej więcej, że to samo robi, prawda? To nie jest tylko włączenie gry, to nie jest tylko streamowanie, także prowadzenie swojej działalności gospodarczej. No, dużo takich nieprzyjemnych rzeczy, jak wypełnianie dokumentów, pisanie maili tysiące i tak dalej, no. No są takie, wiecie, to cały dzień zajmuje, no ja jestem wiecznie w pracy. Jak tam kac? No, banda dzieciaków przyszła, oczywiście. No i elo.
M416. Kurde, nie umiem się skupić teraz, wiecie? Nie umiem się skupić coś. Dobra. Chyba wejdę do samochodu, wiecie? Przy takiej działalności jak prowadzisz 4 zera, na wypłacie są... Chłopie! Przynajmniej, jak nie ma 4 zer, to ja wtedy streama nie robię, bo już się załamuję psychicznie. Szczerze to bym chciał, żeby było tak. Znaczy nie chciałbym tak, żebym się załamywał. O kurde, gościu leci. Ty. Gdzie on jest? Gdzie on na tym motorze wyleciał? O. Czekajcie, gdzie on na tym motorze pojechał? Ale lagi, znaczy nie lagi, tylko coś z grom. Słyszycie, co się dzieje? Coś niedobrego się dzieje. O kurde! Skąd? Trzy strzały, moi drodzy. Trzy strzały z shotguna, nie wiem jak to się stało. Niestety mi wydupiło coś. Ach, kurde. Ktoś coś wie, skąd ten gościu strzelał?
Dzięki za luciki, pozdrawiam gorąco. Greetings from Hiszpania. No i greetings, kurde. Kuźwa, ale teraz widzicie, dlaczego są trzy strzały, a dwururka. Widzicie to po prostu, co się dzieje. Ojejku, jejku, musimy przeczekać niestety bombardowanie. Czy on jedzie do mnie? Dobra, moi drodzy, musimy tutaj jechać. Czy lecieć? Dobra, biegniemy. 50 zostało żołnierzy. Siemaneczko, z pierwszego typka nie wziąłeś 7 apteczek. Wiesz co, no nie wziąłem. Ale już to chyba nie jest czas, żeby się wracać teraz. Ale lagi są okropne, powiem wam. Nie do zniesienia prawie. No, niestety.
O kurwa. Ja! Widzicie, jakie lagi są? Przecież nikt tak nie strzela! Nikt w taki sposób nie strzela z PM-y! Nikt! Co to są za lagi? Równe odstępy czasu pomiędzy strzałami. Kuźwa, ludzie, zróbcie tą grę! Jak wy się nazywacie, gówniaki? Niebieska dziura, Blue Hole? Zróbcie serwery, ogarnijcie te europejskie. Czemu Ameryka jest taka dobra? Czemu tak dobrze działa? Czemu Europejczycy muszą grać na Ameryce, bo są mniejsze pingi, mniejsze ściny? Kurwa, no gdzieś w Jugosławii wdupili ten serwer i teraz są zadowoleni.